W Siedlcach jest 18. Dywizja i tak istotna jej część, 18. Siedlecki Batalion Dowodzenia. Dzisiaj w imieniu Wspólnoty Samorządowej Miasta Siedlce chciałbym podziękować Wam za Waszą ciężką, pełną poświęcenia służbę. Stare łacińskie przysłowie mówi: chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Będziemy żyć w bezpiecznym, wolnym kraju, w czasach pokoju, kiedy będziemy mieli wyszkolonego żołnierza, dobrze uzbrojonego żołnierza i najnowocześniejszy sprzęt. Dzisiaj patrząc na Państwa jestem przekonany, że możemy powiedzieć, że czujemy się bezpiecznie, bo przed nami są świetnie wyszkoleni żołnierze, świetny, nowoczesny sprzęt. Jakże to jest istotne w kontekście tego, co dzisiaj już padło, w kontekście tego pełnoskalowego konfliktu zbrojnego za naszymi granicami. Wczoraj i dzisiaj gościmy w naszym mieście naszych przyjaciół, delegację z partnerskiego miasta w Berdyczowie. Wczoraj wspólnie z panem przewodniczącym Robertem Chojeckim do późnych godzin rozmawialiśmy o tym, co się dzieje w Berdyczowie, o tym, co ich spotkało na Ukrainie. I ze smutkiem przyjęliśmy informację, że z samego miasta Berdyczów, z miasta porównywalnego liczbą ludności do Siedlec, w czasie tej strasznej wojny do domów nie wróciło 250 żołnierzy. 250 żołnierzy nie wróciło do swojego miasta, do swoich rodzin. To nam pokazuje, że czasami niestety służba żołnierza niesie za sobą to największe poświęcenie. Tym bardziej pozwólcie, że dzisiaj oddajemy Wam hołd i składamy podziękowania. Z okazji Waszego święta, wspaniałego jubileuszu, bo od 5 lat jesteście w Siedlcach, przyjmijcie serdeczne życzenia. Dzięki Wam żyjemy w bezpiecznym państwie w czasach pokoju i mam nadzieję, że tak będzie po zawsze. Szczęść Boże Wam, szczęść Boże Waszym rodzinom. Siedlce są z Was dumne. Dziękuję bardzo.